Dobry, cześć kochani, witajcie na moim kanale. Jest mi bardzo miło, że znowu ze mną jesteście. Ja dzisiaj przychodzę do Was z recenzją Mangusi i będzie to recenzja Jony, Jona w blasku świtu. Tak, tak. Okej, to zaczynajmy, bo nie mogę się doczekać, by zacząć o niej opowiadać. Lecimy. Mhm. Nie macie pojęcia, jak długo czekałam, żeby zrobić recenzję tej mangi. Bardzo długo się w ogóle do niej zbierałam, bo uważam, że moja recenzja nie będzie na tyle dobra, żeby jakby w pełni oddać cudowność tej mangi, ale postaram się, by była dobra i żebyście sięgnęli po ten tomik i przeczytali. Nie tylko po ten tomik, po wszystko, co do tej pory wyszło, a chyba wyszło do tej pory sześć tomików, z tego co pamiętam. Ja wszystkie sześć tomików mam, bo kocham, uwielbiam Jonę, więc tak. Główną bohaterką jest Jona, e, córka władcy królestwa Koka. I Jona na co dzień wiedzie bardzo beztroskie życie, em, jest rozpieszczana przez służbę, poddani ją kochają. E, Hak, który jest jej nadzorcą, dba o jej bezpieczeństwo, też bardzo się nią opiekuje, dokucza jej, <laughs> ale to są takie, wiecie, zaczepki e, w stylu kto się czubi, ten się lubi. E, I Jona jest bardzo podekscytowana, ponieważ zbliżają się jej szesnaste urodziny i do pałacu ma przyjechać jej kuzyn, którym jest bardzo, bardzo zakochana. E, kuzyn o imieniu Suwon i to jest też jej dodatkowo bardzo dobry przyjaciel z dzieciństwa, więc ona jest taka podekscytowana, czesze włosy, upina. No i ona nie jest zbytnio zadowolona z koloru swoich włosów. Uważa, że jej włosy są brzydkie, a ja uważam, że są przepiękne. Taki czerwony, piękny kolor, no cudo, cudo. Ale ona oczywiście narzeka, że są brzydkie i w ogóle bla bla bla. Jest tego dnia bardzo, bardzo szczęśliwa. Jednak powiem Wam szczerze, że to szczęście szybko się skończy, ponieważ w nocy, gdy wszyscy śpią, Jona się budzi, wstaje i widzi coś strasznego. I ona nawet nie przypuszczała, że takie coś w ogóle kiedykolwiek może ją spotkać. Ja Wam nie powiem, co ją spotkało, ponieważ uważam, że to jest dosyć duży spoiler i to jest bardzo fajne zaskoczenie, jak będziecie czytać mangę. I niestety Jona jest zmuszona uciekać razem z Hakiem z królestwa. I mamy tutaj ogólnie właśnie Jonę, która jest księżniczką, taką typową księżniczką, jest dosyć taka rozpuszczona, jakby nie umie walczyć, nie umie się sama bronić.
E, Huck musi non-stop ją ratować z takich, no, najśmieszniejszych, dziwnych rzeczy, które ona robi, na przykład wchodzi do stawu i tam okazuje się, że są pijawki, no i Huck musi tam te pijawki <laughs> wyciągać, więc to są takie, no, typowe rzeczy, no, które normalnie jakby księżniczka nigdy nie musiała robić, um, więc ona jest też zagubiona, ale tutaj właśnie podoba mi się bardzo to, jak ona się zmienia z każdym tomem. Gdzieś takiej spokojnej, miłej księżniczki robi się taka wojowniczka i to jest super i to jest jeden powód, dla którego bardzo Wam polecam przeczytanie tej mangi. Drugi powód to są smoki, które pojawiają się później i po prostu ja wszystkie smoki kocham, kocham. Mój ulubiony smoczek to jest Shina, czyli niebieski smoczek, który jest Wasz ulubiony, napiszcie mi w komentarzu. Ja nawet byłam na którymś Pyrkon przebrana za Shinę, może nieudolnie, ale byłam przebrana. E, <laughs> I słuchajcie, uwielbiam po prostu też to, jak te smoki, które ona po prostu wyrusza w podróż, żeby szukać e, smoków, by smoki pomogły jej odzyskać jakby swój zamek, swoje królestwo. E, podróżując poprzez różne ziemie, e, szuka tych smoków i jest to super, jak każdy smok jest inaczej wychowywany, inaczej traktowany. E, biały smok jest inaczej traktowany, inaczej wychowywany niż niebieski i zielony i tak dalej, i tak dalej. I to jest mega, bardzo, bardzo mi się to podoba. Dodatkowo historie, które są powiązane ze smokami, szczególnie właśnie historia Shiny, niebieskiego smoka, jest po prostu, Boże, to jest tak cudowne, słuchajcie, że ja to, ja to czytałam nie wiem ile razy i ja za każdym razem płakałam na tym, bo Yona to jest um, jedna z niewielu mang, które po prostu ja już czytam któryś raz. Tak samo jak ja na przykład jestem wielką fanką Ścieżek Młodości. Ścieżki Młodości czy czytałam nie wiem ile razy, chyba z piętnaście razy i za każdym razem tak samo się zachwycam i tak samo kocham. Tak samo jest z Yoną. Po prostu podpisuję się rękami i nogami, jeśli chodzi o Yonę. Um, czytajcie, bo ja Yonę uwielbiam. Nie zniechęcajcie się po jednym tomie, ponieważ później się robi jeszcze bardziej ciekawie, ponieważ w drugim tomie jest niebieski, e, przepraszam, biały smoczek, później jest niebieski i zielony i tak dalej, i tak dalej. I słuchajcie, to jest cudowne. Po prostu te smoczki są tak przecudowne, że ja nie mogę. Cudowne są.
Więc czytajcie Yonę, bardzo, bardzo polecam. Mhm, tak. Okej, kochani, w takim <laughs> razie to jest wszystko, co chciałam wam powiedzieć jakby o mandze. Mam nadzieję, że oddałam chociaż trochę cudowność tej mangi i uwierzcie mi, że ona jest naprawdę przegenialna i polecam wam ogromnie sięgnąć po nią. Jeśli nawet no, nie możecie akurat w tym momencie sobie pozwolić na kupno, to polecam wam też anime, bo jest przegenialne. Też jest cudowne. Jest takie. Takie. Dobra, dziękuję wam bardzo, kochani, za oglądanie. Napiszcie mi koniecznie, co wy sądzicie o tej mandze. Zostawcie łapeczkę w górę, jeśli wam się podobało i zasubskrybujcie kanał. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym moim filmie. Pa, pa!